Co się wydarzy w trzysta dziesiątym odcinku tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze? Zeynep wydostaje się z pułapki zastawionej przez Gozde. Nie oznacza to koniec wojenki o Halila. W głowie zazdrośnicy rodzi się nowy plan. Emisja trzysta dziesiątego odcinka Wichrowego Wzgórza w środę, trzeciego grudnia. Podziel się wrażeniami w komentarzu. trzysta dziesięć. Odcinek serialu Wichrowe Wzgórze. Co się wydarzy? Emisja trzysta dziesiątego odcinka serialu w środę, trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzina czternastej na T V P jeden. Gozde zamyka Zeynep w łazience, żeby uniemożliwić jej pójście na wesele z Halilem. Gdy jednak Zeynep rusza z mężem na przyjęcie, Gozde namawia Songul, żeby udawała chorą i zadzwoniła po Halila. Eren i jego rodzina robią wszystko, żeby Umut odzyskał pamięć. Podają mu różne dania, aż w końcu dochodzi do reakcji alergicznej. Selma znajduje w internecie artykuł przedstawiający Umuta jako groźnego przestępcę i seryjnego mordercę. Mimo podejrzeń, Selma i pozostali nadal opiekują się cierpiącym na amnezję Umutem. Jednocześnie rozważają, czy dzwonić po policję i jak go ewentualnie obezwładnić, bo boją się, że po odzyskaniu pamięci może być niebezpieczny. Zobacz zdjęcia z odcinka. Widzowie Telewizji Polskiej od szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe Wzgórze, turecki, Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzina czternastej, a powtórki można oglądać na T V P V O D. Choć polscy widzowie oglądają obecnie pierwszy sezon, w Turcji rozpoczęła się już emisja kolejnych odcinków. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon polscy widzowie będą musieli długo poczekać.